Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie, witam Was ciepło. Kinga Roszczyniała, terapeutka holistyczna. O, coś mi zacina, może mi Wi-Fi nie łapie. Czekajcie troszeczkę, czy to ja najwyżej przybliżę, bo zacina mi transmisję. Może za daleko troszeczkę ustałam. Powinno być ok. <laughs> No, dzień dobry kochani, dajcie znać, że jesteście. Dajcie znać kochani. Mam nadzieję, że mi się tu nie rozpada, wam powiem, bo wyszłam i się zorientowałam, że nade mną wiszą burzowe chmury. <laughs> Ale mam nadzieję, że zdążę wam tutaj opowiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem, który jest inspiracją z mojej sesji. I od razu zaznaczę, cześć Justynka, cześć Aga, cześć druga Aga. I od razu, kochani, zaznaczę, że to nie jest jakby prawda objawiona dla wszystkich, czy jakiś taki, wiecie, pewien wzorzec, który za każdym razem będzie miał takie same oddziaływanie. I może być tak, że nawet jeżeli bliski Wam będzie przykład, który Wam opowiem, to skutki w Waszym życiu tak naprawdę będą zupełnie inne. Tak też może być. Ja tutaj opowiadając opieram się, tak jak powiedziałam, właśnie na jednej sesji, jednym wzorcu, ale też wiem doskonale, że to wszystko jest podobne i pewne wzorce my tak naprawdę mamy wspólne, stąd ten pomysł, żeby tu przyjść. Do rzeczy, kochani. Cześć Madziulka, cześć Beatka. <laughs> Dzień dobry. Do rzeczy, kochani. Chcę dzisiaj opowiedzieć o skutkach, szczególnie w odniesieniu do kobiet, ale myślę, że i mężczyźni coś tutaj dla siebie też wybiorą. Skutkach, kiedy żyłyśmy w dzieciństwie, kiedy nasza mama poświęcała się dla nas. I oczywiście te powody tego poświęcenia mogły być różne, ale chodzi mi o taki wydźwięk czasami niewypowiedziany, a czasami nawet powiedziany, czasami nawet wyartykułowany wobec właśnie córki, że ona się poświęca, tak? Że ona poświęciła, nie wiem, swoje marzenia, swoje potrzeby, tak? Swoje życie dlatego, żeby na przykład zostać tutaj z tatą alkoholikiem, tak? Żeby zrezygnować gdzieś tam ze swojej pracy i tym samym poświęcić więcej czasu i tak dalej, i tak dalej. Chodzi mi o taki wydźwięk takiego poświęcenia. I jeżeli my jako kobiety jakby stykałyśmy się z czymś takim, to w dorosłym życiu taka córka, jakby już dorosła córka, nie mała dziewczynka, Przede wszystkim jest nauczona rezygnowania z siebie zamiast wybierania z siebie, zamiast wybierania siebie. Bo co to znaczy, kochani, poświęcenie? Poświęcenie to znaczy nic innego, jak właśnie ja rezygnuję z siebie, tak? A w zamian dla ciebie, ja w zamian wybieram jakby ciebie, twoje potrzeby, twoje tam decyzje, twoje działania i tak dalej, i tak dalej. Więc tu już może być pewien problem i jakby taki aspekt do przepracowania u dorosłej takiej córki, że ona nie potrafi jakby funkcjonować w swoim dorosłym życiu poprzez wybieranie siebie, tylko i wyłącznie właśnie poprzez rezygnowanie z siebie. I to wiecie, w różnych aspektach. To mogą być związki, to może być praca, to może być ten wzorzec, on się może też przejawiać na całe życie, czasami na całe życie, a czasami gdzieś tam tylko na poszczególne aspekty tego życia. Więc to jest pierwsza rzecz, że taka dorosła córka nie umie wybierać siebie, bo nikt jej tego wcześniej nie nauczył. Ona się nauczyła poprzez obserwację swojej mamy tylko rezygnowania z siebie. Druga rzecz kolejna ważna, to jest taka, że nawet kiedy ona wybiera siebie albo w jakiś mniej czy bardziej udolny sposób próbuje wybrać siebie, to się czuje bardzo winna. To się czuje winna, kiedy na przykład, nie wiem, chce spędzić ze sobą trochę czasu, nie wiem, chce, wiecie, dzieci oddać do swojej mamy, czy tam do niani, tak, a sama sobie, nie wiem, pojechać do spa. To mogą być takie rzeczy, ale to mogą być bardzo różne takie drobiazgi, w których ona próbuje wybrać siebie, próbuje postawić na siebie. Czy na przykład choćby z takiego grubszego kalibru chce odejść właśnie z toksycznej relacji, czyli też jakby wybrać siebie. No to się czuje winna. Skąd to poczucie winy? No stąd, że kiedy cały czas obarcza nas ktoś takim ciężarem, ja poświęciłam się dla ciebie, to automatycznie rodzi to u odbiorcy poczucie winy i poczucie niegodności. Bo to jest od razu takie, wiecie, taki mechanizm, że skoro ktoś się dla mnie poświęcił, no to ja nie mogę być teraz taka egoistyczna, tak? I po prostu robić <clears throat> sobie to, co ja chcę, to, co ja tam lubię, tak? Wybierać siebie i nie myśleć o tych innych. Więc druga rzecz to jest taka, to jest praca z poczuciem winy, a bardziej tak naprawdę praca z niewinnością i z taką świadomością bycia w porządku, kiedy ja wybieram siebie. To jest druga rzecz, kochani, na którą trzeba zwrócić uwagę, jeżeli ten wzorzec rezonuje. I trzecia rzecz, w zasadzie prawdopodobnie najistotniejsza z tych wszystkich.
To jest to, że w 99%, kochani, osoba, która poświęca się dla innych, tak, czyli rezygnuje z siebie dla innych, ona tak naprawdę nie robi tego dla innych ludzi, tylko robi to przede wszystkim dla siebie. A przedstawienie tej sytuacji w taki sposób ma tak naprawdę sprawić, że ona sama przed sobą się poczuje usprawiedliwiona i usprawiedliwiona również przed innymi. I teraz konkretny przykład. Jest ta mama, załóżmy, żyje w toksycznej relacji, tak, jakiejś może nawet alkoholowej, i ona daje komunikat wszystkim wokół, córce, dzieciom, że ona w tym siedzi, że ona w tym jest, bo ona się tak naprawdę jakby tutaj poświęca, ona nawet znosi te, nie wiem, obelgi, ten alkoholizm i to wszystko, tak, bo ona tak naprawdę robi to dla dzieci, nie? Czy tak naprawdę robi też to dla tego męża, bo żeby, nie wiem, być może on miał jakąś tam opiekę i tak dalej, i tak dalej. A głębiej, kochani, pod tym wszystkim, pod tą wymówką, bo to jest nic innego jak wymówka z poziomu takiego dziecka, które się boi, że sobie nie poradzi, jest ogromny lęk przed odpowiedzialnością za swoje życie. I ogromny lęk po prostu przed życiem i przed skutkami tego życia, i przed skutkami w życiu. Bo taka mama, gdyby ona potrafiła stanąć do tej sytuacji jako dorosła osoba, to wzięłaby odpowiedzialność za to, że ona w tym jest i równie odpowiedzialnie by z tego wyszła, żeby chronić siebie, chronić tutaj, nie wiem, swoje dzieci, tak? I przez to, że ona tak naprawdę się boi, nie wie, jak ma stanąć do tej dorosłości, bo dorosłość to jest odpowiedzialność, to są decyzje, a to są przede wszystkim skutki decyzji i skutki działań i cały czas mierzenie się z tymi skutkami, kochani, że wiecie, my jak dzieci jesteśmy, to się możemy schować pod spódnicę mamy, tutaj gdzieś za tatą, tu gdzieś. W dorosłym życiu nie. Owszem, jak jest w nas to dziecko, czyli to dziecko, ta część, która nie dorosła, to my się tak będziemy zachowywać, że my cały czas się będziemy chować i to jest nic innego jak strategia ochrony siebie. Ale jak mamy tą wewnętrzną moc sprawczą, która płynie z dorosłości, z dorosłej, jakby z dorosłej osoby i od dorosłej osoby, i ta dorosłość jest tutaj zintegrowana, To po pierwsze my się nie boimy tych skutków, a nawet jak ten lęk jest i my nie możemy przewidzieć tych skutków, no bo wiadomo, no nie wiem, wychodzę z toksycznej relacji, to ja nie wiem, czy ja w ogóle kogoś poznam, czy sobie poradzę finansowo, czy to, czy tamto, tam jest cała masa rzeczy. To w tej mocy dorosłości tam jest jeszcze takie poczucie, że będąc w dorosłości ja sobie z tym poradzę, bo to przynależy do dorosłej osoby. Branie odpowiedzialności, nie wiem, zarabianie pieniędzy, tak, dbanie o swój dom, znalezienie sposobu na to, żeby się samodzielnie utrzymać, bez podpinania się pod kogokolwiek. To wszystko, to są wszystkie czynniki, które przynależą do dorosłej osoby. I zobaczcie sobie, to jest poniekąd taka ukryta manipulacja, bo na zewnątrz się wydaje w tym momencie, że tak naprawdę ta mama, która się tak poświęca, dźwiga odpowiedzialność za wszystkich, bo ona dźwiga za siebie, ona dźwiga za tego męża, tak? Ona dźwiga za to i za tamto i tak dalej. A tak naprawdę to jest wszystko strategia po to, żeby nie wziąć odpowiedzialności za siebie. I to, co właśnie jeszcze ta dorosła córka, obserwując taką mamę, będzie miała do przepracowania i prawdopodobnie to będzie jeden z najmocniejszych fundamentów, to lęki przed życiem. Lęki przed życiem, które przejęła od swojej mamy. Te lęki mogły być nigdy od mamy niewypowiedziane, no bo mama, wiecie, nie powiedziała, słuchaj, ja tak naprawdę to siedzę z tym twoim ojcem alkoholikiem, bo panicznie się boję, że sobie nie poradzę sama w życiu i wolę mieć kogokolwiek i tu tkwić w tej toksycznej relacji, niż po prostu wziąć sprawy w swoje ręce. Tak to nigdy nie będzie wypowiedziane, więc skoro nie będzie wypowiedziane, to ta córka może nawet nie mieć świadomości tego, że te lęki w niej są, bo ona świadomie nigdy ich nie odczuwała od mamy, ale je przejęła je podświadomie. I po czym można, kochani, poznać właśnie, że my te lęki mamy później w dorosłości, że się nie stawiamy do życia, że unikamy decyzji, unikamy działań. Wiecie, zawsze mamy jakieś wymówki na to, zawsze jest jeszcze nie teraz, a to dzieci za małe, a to to, a to tamto, a jeszcze pobędę w tej pracy, a w sumie nie jest tak źle. <laughs> Po prostu człowiek nie staje do życia. A dlaczego nie staje? Bo nie ma do niej siły, znaczy nie ma do niego siły, bo nie ma do niego siły, bo te Taka córka nie nauczyła się tej siły. Nie nauczyła się tej siły. Ona jedyne, co słyszała, to poświęcam się dla ciebie, czyli rezygnuję z siebie dla ciebie, czyli to, co się nauczyła, to rezygnacji, ale jeszcze podświadomie tak naprawdę przejęła wiele, być może wszystkie, być może jakąś część tylko, lęków przed życiem i odpowiedzialnością, jakie miała właśnie jej mama. I to są takie, wiecie, trzy takie najważniejsze nasze nogi pod ten temat, z którymi naprawdę trzeba popracować, żeby iść dalej. Żeby iść dalej. Pierwsze to uczę się wybierać siebie. Drugie, jestem w porządku, kiedy wybieram siebie. Kiedy wybieram siebie. A trzecie, staję do tego jak dorosła osoba, jak dorosła, odpowiedzialna osoba. Tak? Czyli mam siłę do moich wyborów. Mam siłę do moich wyborów. Tam, w tym przykładzie mamy, po prostu zabrakło siły. Ona nawet jak być może miała takie decyzje, wiecie, gdzieś tam w środku na zasadzie, a w sumie to bym wolała odejść, to ona się z tej decyzji wycofała, bo po prostu nie miała do niej siły. I teraz jak my się też tak wychowujemy, przesiąkamy tym wszystkim, to nie przesiąkamy siłą, tylko przesiąkamy bezsilnością. Że to wszystko na zewnątrz i lękiem, że to wszystko na zewnątrz jest dużo gorsze niż tu ja mam. Tutaj to ja chociaż mam znane, tu chociaż wiem, nawet jak mi to nie pasuje, to wiecie, to jest znane i te demony, które mam tu wokół, one mi są już znane i ja się tu jestem w stanie jakoś, wiecie, ułożyć. A tam wyjdę do tych zmian, do tego świata dużego, nie wiadomo, co mnie spotka, nie wiadomo, czy sobie z tym poradzę, nie wiadomo, jakie decyzje będę musiała podejmować, jakie działania, tak? Czy ja w ogóle dam radę i tak dalej, i tak dalej. Więc ja już wolę, tak teraz mówię w kontekście tej mamy, się z tego wycofać i usprawiedliwić siebie, własny brak siły i własny brak odpowiedzialności za siebie historią, że ja to robię dla innych. Historią, że ja to po prostu robię dla innych. Nie? Bo wtedy ja nie muszę brać odpowiedzialności, bo ja mam wymówkę. Ja jestem usprawiedliwiona przed sobą, jestem usprawiedliwiona przed innymi, przed otoczeniem, tak? No bo ja to robię dla dobra innych.
I tutaj jeszcze to, co jest najważniejsze, że taka dorosła córka, wiecie, jakby żyjąca w tym wszystkim, ona ma tylko jedną perspektywę, że tak to musiało wyglądać, ta mama zrobiła wszystko, no jakby nie miała wyjścia, a to jest nieprawda. Przede wszystkim właśnie, że nie miała wyjścia. To jest nieprawda, kochani. Dorosła osoba zawsze ma wybór, tylko nie zawsze z tego wyboru chce skorzystać, bo wybór oznacza decyzję, oznacza działanie, a przede wszystkim oznacza konsekwencje. A przede wszystkim oznacza konsekwencje. I w tym momencie taka osoba woli się wycofać z tego wyboru. Ona woli sobie sama odebrać ten wybór, usprawiedliwić siebie, ułożyć historię, żeby to się ładnie przedstawiało i ładnie sprzedało, niż dokonać innego wyboru, bo tam jest więcej wyborów. Choćby właśnie wybór, okej, ja wybrałam tego faceta, ale teraz to jest dla mnie zbyt duże obciążenie, ja zabieram, wiecie, dzieciaki ze sobą i idę, nie? Szukam, jak nie mam gdzie iść, to szukam pomysłu. Szukam osób, które mi pomogą, szukam tego, szukam tamtego i tak dalej, i tak dalej. Ale te wszystkie działania, one są już skutkiem tego, że my dokonamy wyboru. One są już skutkiem tego. I to przynależy właśnie do dorosłej osoby, że dorosła osoba jak patrzy na różne sytuacje, to ona zawsze ten wybór widzi. Nawet jeżeli jeszcze nie widzi, jak tego dokona, bo to nie chodzi o to, że ona jest jasnowidzem i wiecie, widzi punkt A, B, C, D, E, F, G i tak dalej, ale widzi wybór i czasami dopiero poprzez dokonanie tego wyboru pojawiają się różne możliwości. Czasami też tak jest, że my najpierw musimy dokonać wyboru i dopiero pojawią się różne możliwości. Także dajcie mi, kochani, znać, czy to wszystko dla Was ma sens. Czy to wszystko ma tutaj dla Was jakiś sens. I czy to jest jasne i zrozumiałe. A jak macie się ochotę podzielić, to proszę też podzielcie się, kochani, swoim doświadczeniem. Być może to, co opowiedziałam tutaj, jest nie tylko doświadczeniem tej duszyczki, z którą dzisiaj pracowałam, ale być może jeszcze kogoś z Was, być może Wam już się udało tutaj ten temat, wiecie, przepracować. Także dajcie tutaj znać. Ojej, przepraszam, kochani. O, Basia, piękne, ale i trudne. Trudne wtedy, kiedy jeszcze my patrzymy na to, jakby wiecie, oczami tego dziecka. Tego dziecka, dla którego się mama poświęciła i które razem z mamą też musiało znosić ten ciężar. Z poczuciem, że nie miało właśnie wyboru. Z poczuciem właśnie, że nie miało wyboru. A, poczekajcie, bo to jakieś pytanko mi przeleciało. A nie widzę już. A nie, czy model matki może łączyć mamę wymagającą? Tak, Karolcia, jak najbardziej. To jest, wiesz, tu jest tyle, tyle, kochana, tutaj różnych indywidualnych rzeczy, że jak najbardziej, nie? Jak najbardziej. No. Teraz tutaj odpowiem do Agusi. Agusia tutaj pisze: Kinga, ja co prawda odeszłam z ciężkiej relacji, za to miałam długo wyrzuty sumienia wobec córki, że nie dałam jej rodziny. To są w dużej mierze, kochana, nie tyle wyrzuty sumienia, co po prostu rozżalenie w stosunku do własnego wewnętrznego dziecka. Tamto też jak najbardziej, ale tam jest jeszcze jedna prawda, nie? Jeszcze jedna prawda. I ta prawda brzmi, że marzyłam o pełnej rodzinie i to ja marzyłam i dużo poświęciłam, żeby tą pełną rodzinę mieć i mi nie wyszło. I mi po prostu nie wyszło. I tak naprawdę to moje wewnętrzne dziecko jest rozżalone, że temu nie podołało. Bo być może będąc dzieckiem, będąc małą dziewczynką, już wtedy postanowiłam, że ja chcę mieć pełną rodzinę i ja zrobię wszystko, żeby ją mieć. I ja zrobię wszystko, żeby ją mieć. I się rozczarowałam sama sobą, że mi po prostu nie wyszło. Że mi się nie udało tego dokonać, tego zrobić. Więc tu bym, Agusia, popatrzyła, bo to jest bardziej ten kierunek, bardziej ten kierunek. Bo z punktu widzenia dorosłej osoby popatrzymy na to tak, okej, nie wyszło, ale dobrze, że ja z tego wychodzę, bo ja bynajmniej daję przykład mojej córce, że nawet jeżeli się wpakujemy gdzieś, gdzie nie jesteśmy szczęśliwe, to mamy siłę do tego wyjść. A ty patrzysz z punktu widzenia właśnie tego rozżalonego wewnętrznego dziecka. No, to tyle, kochani, na dzisiaj. Wszystkiego dobrego dla Was. Wszystkiego dobrego, miłego dnia i do następnego razu. Pa, pa!